Widzowie, zobaczcie, jaki mam pędzel w ręku. On jest naprawdę bardzo niesamowity, ponieważ dzięki niemu będę mógł znikać różne przedmioty. Na przykład teraz wyjdziemy sobie tutaj, powiedzmy, okej, postawimy ten bloczek i to, co tutaj narysuję, to zniknie właśnie, więc załóżmy, że teraz właśnie narysujemy sobie tego kwiata, który tutaj jest. Dobra, uwaga, uwaga. Dobra, będziemy tutaj rysować, gotowe. Dobra, więc zacznijmy sobie od doniczki. Załóżmy, że gdzieś tutaj sobie ją narysujemy, let's go. Tutaj będzie ta łodyga jakaś sobie stała, dobra, może jakaś taka. I teraz damy sobie tutaj właśnie liście, o tak, zobaczcie, no mam nadzieję, że będzie to podobne i że gra zrozumie, o co mi chodzi. Dobra, teraz musimy sobie to pomalować, tu tak samo w środku, okej, okej. Dobra, jeszcze tutaj sobie kwiatuszką nawalimy, dobra, i myślę, że teraz można już to usuwać, zobaczcie, uwierzcie mi, że to się usunie. Okej, i słuchajcie, klikam gotowy i zobaczcie to, trzy, dwa, jeden, let's go. I dobra, czy to się zniszczy? O kurczę, zniszczyło się, widzieliście to, widzowie, what the heck, to jest naprawdę bardzo, bardzo mocna broń. Patrzcie, dobra, tu może sobie to zostanie i teraz, słuchajcie, pójdziemy sobie do Dyzia i go potrolujemy. Okej, wchodzimy sobie teraz do Dyzia do domu, zobaczmy, co on robi.
A więc teraz, widzowie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale.
O kurczę, zobaczcie, chyba Dyzio nagrywa swój odcinek, patrzcie to, i używa kamery. Co, Dyzio chce pokazać twarz? What the heck, dobra, nieważne. Teraz nas nie widzi, a więc my tutaj sobie narysujemy tą kamerę. Dobra, uwaga, więc tak, nóżki tej kamery były właśnie białe, z tego co ja wiem, no gdzieś mniej więcej takie. Teraz sobie narysujemy tutaj taki właśnie, tą taką jedną nóżkę, a teraz przejdziemy już do kamery, dobra. Myślę, że gdzieś mniej więcej taka powinna być. Przepraszam, widzowie, ja naprawdę nie umiem rysować, więc nie miejcie do mnie pretensji, ale mam nadzieję, że gra zrozumie, o co mi chodzi. Dobra, teraz sobie tutaj właśnie tą kamerę narysujemy, let's go. Teraz sobie pomalujemy te właśnie tutaj części, okej, tu teraz w środeczku, dobra. Myślę, że kamera jest już teraz gotowa i uwaga, uwaga, dobra, dobra, będziemy niszczyć. W takim razie gotowe sobie klikamy i uwaga, uwaga, czy to się zniszczy? No, halo, halo, kiedy to zadziała? O Jezus Maria, zniszczyło się, co jest?
O mój Boże, ktoś zniszczył mi kamerę albo sama się zepsuła, muszę postawić sobie nową.
Ojejku, dobra, on w takim razie chyba wrócił do nagrywania, let's go. To teraz, co wy, widzowie, powiecie na to, żeby mu wywalić monitor? Myślę, że to jest naprawdę dobry pomysł. Dobra, postawimy sobie tutaj ten bloczek. I jaki on ma ten monitor? Cały jest czarny i tutaj właśnie, hmm, to nie wygląda jak nagrywanie, to jest chyba O B S, którym nagrywamy, dobra. Okej, w takim razie zacznę już rysować ten monitorek, dobra, zaczniemy sobie tutaj. Tu będzie ta podstawka, tak jest. Tutaj sobie zrobimy e, troszeczkę wyżej, już to zamalujemy. I zrobimy sobie tutaj taki monitor. O Jezu, jaki on jest troszeczkę krzywo mi wyszedł, ale mniejsza z tym. Tutaj baba baba, jakieś tam rzeczy, które właśnie były na ekranie, let's go. No i dobra, teraz pokolorujemy tutaj na szaro, let's go, dobra. I myślę, że teraz możemy już klikać gotowe. Okej, dobra, i zobaczymy, czy się zniszczy. Klikam gotowe i co się stanie? <gasps> Patrzcie!
O mój Boże, pęknął mi monitor, co tu się dzieje? Jestem na maksa zły, kto to robi? E, kto to może być? Nunu, ty mały łaczku, co tutaj robisz?
Eee, nic, Nic, wiesz co, tak e, przyszedłem cię odwiedzić.
Aha, to ty mi zniszczyłeś kamerę i monitor.
Nie, skąd? Co ty mówisz? Nieprawda.
No, tu narysowałeś kamerę, a tu monitor i te rzeczy mi znikły.
A co ty, ty się powiesz na to, żebym narysował twojego laptopa i wtedy dostaniesz drugiego?
A tak, zawsze chciałem mieć dwa laptoki.
No właśnie, dobra, w takim razie, okej, Dyzio, nic totalnie nie podejrzewa, więc w takim razie tutaj sobie to teraz narysujemy. Okej, myślę, że ten laptop będzie dosyć łatwy do odwzorowania. Dobra, damy sobie może tutaj coś takiego, tak jest, tutaj właśnie tą górną część laptopa. Okej, tutaj taki będzie właśnie ekranik, let's go. Tutaj sobie damy tą klawiaturkę, tak jest, tutaj tak, tak. Dobra, oczywiście teraz musimy narysować jakieś rzeczy, które tutaj również były na ekranie, jakieś chyba teksty również, dobra. Myślę, że ten laptop wygląda naprawdę spoko i dobra, zobaczymy. Będziemy klikać, uwaga, kliknąłem już gotowe i zobaczmy, co się stanie.
Ej, miały być dwa laptopy, a ty mi zniszczyłeś, o nie. To, co ty narysujesz, to znika. Ja chyba muszę narysować ciebie, żebyś zniknął mi z oczu.
Nie, ty nie możesz rysować, ja mam takie właśnie specjalne umiejętności, ale ty się możesz się na to denerwować, bo to nie zależy ode mnie, to ktoś inny po prostu, ja to sobie narysowałem, bo chciałem sobie narysować. Gdzie jest niby twój laptop? Teraz, Dyzio, chodź może do sklepu, zobaczysz, narysuję może jakiś tutaj samochodzik.
O nie, tylko nie niebieski, ja muszę się nim przejechać. Dawaj, Nunu, weźmiemy szybko te samochody i przejedziemy się. Sprzedawca nic nie widzi, dawaj.
Jezus Maria, to przecież kosztuje siedem tysięcy pięćset złotych, przecież ja nawet tyle nie mam, dobra. Okej, w takim razie wsiadamy do tych aut i będziemy jeździć. Gdzie mam pojechać tym?
Dawaj pod komisariat.
A pod komisariat policji, jak ukradłeś samochód, super pomysł, wiesz?
Rozbiłem się, Nunu, pomocy, uderzyłem w policję.
O nie, jak to? E, dobra, czyli tego samochodu już nie ma. A co w takim razie się stanie, jeśli bym narysował ten samochodzik? Dobra, trzeba to sprawdzić. Okej, w takim razie narysujemy sobie ten właśnie samochodzik. Patrz, Dyzio, będziesz właśnie widział, co rysuję, zobaczcie. Teraz narysujemy sobie może jakieś czarne kółeczka, let's go.
Oh my gosh, ale ty ładnie rysujesz.
Wiem, wiem, dzięki, dobra, okej, tutaj może narysujemy tak. To z tego co wiem, to jest B M W, no niestety nie potrafię tego jakoś dobrze odwzorować, ale załóżmy, że będzie to taki właśnie samochód. Tutaj narysujemy jeszcze mu wydech, dobra. Teraz walniemy sobie jakieś tu okno, dobra, tu będzie drugie. Będzie powiedzmy klamka drzwi i tu też. I wszystko pokolorujemy sobie na kolor czerwony, bo to właśnie czerwone B M W, dobra. Okej, teraz musimy sobie właśnie pokolorować oponki, tak jest. No i dobra, myślę, że samochód jest już zrobiony, możemy jeszcze tutaj znaczek sobie dowalić, taki jeden, tak jest. Okej, dobra, narysowane wszystko, klikamy gotowe i uwaga, e, co? Ej, Dyzio, nie ma tego!
O mój Boże, znikła ta fura.
Jak to się w ogóle wydarzyło? Nie, no to jest magiczny jakiś pędzel, ojejku. To co my jeszcze możemy zniknąć? Dawaj, do tego sklepu wracamy. Będę musiał właśnie zniknąć coś jeszcze, chodź ze mną. Dobra, Dyzio, co ty na to, żebyśmy teraz w tym sklepie y, narysowali ten pierścionek?
E, no nie wiem, on jest bardzo ładny.
Chętnie byś go dał Wiki, co nie?
Tak.
No dobra, okej, ale nieważne, teraz musimy go właśnie, widzowie, narysować. Dobra, narysujemy go sobie może tutaj i zaczniemy go sobie rysować właśnie tutaj. Dobra, zrobimy taki kwadracik. Dobra, okej, tak to właśnie wyglądało. Teraz taką klapkę chyba, tam była właśnie klapeczka. Dobra, teraz musimy sobie pokolorować te ścianki. Załóżmy, że tutaj, tak. Tutaj było takie czerwone coś, z tego co ja pamiętam, okej. Czerwone właśnie było tu wnętrze. To sobie pokolorujemy i teraz właśnie musimy przejść do tego pierścionka, widzowie, więc załóżmy, że ono będzie tutaj. Ten pierścionek, tak jest. I tutaj właśnie ten pierścionek był z takim diamencikiem. Okej, nie no, wygląda to superancko. Zobaczymy, czy to zniknie, dobra. I klikam gotowe. trzy, dwa, jeden. Dobra, czy to właśnie zniknie? <gasps> Ojejku, dobra, zniknęło. Rozwaliło się, Dyzio, czy ty to widziałeś?
O mój Boże, zniknął ten piękny pierścionek, a mogłem go ukraść.
E, dobra, nieważne. Ej, teraz, Dyzio, zobacz, tam jest budynek policji. A co ty na to, żebyśmy zniknęli cały ten budynek policyjny? Okej, w takim razie podchodzimy do tego budynku policji. Muszę sobie zapamiętać, dobra, tutaj napis policja, tu wszystko białe, tutaj drzwiczki. Okej, dobra, Dyzio, rysujemy. Teraz będziemy potrzebowali troszeczkę większej powierzchni. Okej, i na czarnej powierzchni właśnie będzie to rysowane. Taki duży budynek policyjny sobie wybudujemy. Dobra. Znaczy, przepraszam, narysujemy. Okej, tutaj musimy napisać policja. P O L I C I A, dobra, tak jest. Tutaj sobie od razu pokolorujemy te niebieskie i czerwone światełko, bo takie właśnie są światła policyjnych radiowozów. A tutaj musimy sobie zrobić jeszcze wejście, dobra, tak jest. Tutaj właśnie drzwi są podwójne z tego co ja wiem, tak. No i tutaj jeszcze były jakieś kwiatki zwisające, więc załóżmy, że będzie to wyglądało w ten sposób, okej. I tu będą te kwiatki sobie wisiały jakoś tak, dobra. Okej, chyba wszystko jest narysowane, jeszcze możemy tutaj sobie klameczki dodać. Dobra, Dyzio, widzisz ten właśnie mój rysunek?
Tak, to jest naprawdę bardzo prawdopodobne.
No wiem, dobra, okej, w takim razie musimy wszystko pokolorować i to jest budynek cały policji, dobra. Okej, dobra, zobaczymy, jak teraz to wszystko zniknie. trzy, dwa, jeden, gotowe i uwaga, uwaga, czy to zniknie? <gasps> Co?
O mój Boże, nie ma po tym żadnego śladu.
To jest dosłownie niesamowite, cały budynek policyjny zniknął, łącznie chyba z tymi rabusiami, którzy tu siedzieli. What the heck?
Tak, to niesamowite, to może teraz znikniemy samoloty.
O tak, dobry pomysł, dobra, widzę, idziemy teraz rysować samoloty, zobaczymy, czy znikną, chodź tutaj, tutaj właśnie pas startowy i sobie tutaj właśnie pójdziemy. O Jezu, zobaczcie, Dyzio wziął właśnie samolocik, okej, a co jeżeli my go teraz szybko właśnie narysujemy i Dyzio spadnie na sam dół? Dobra, zaczynamy go teraz rysować, okej, może narysujemy go tutaj. Tutaj właśnie miał taki sobie kadłub, tak jest. Tutaj były jakieś skrzydła, z tego co mi wiadomo. Tutaj narysujemy sobie śmigiełko, dobra, będzie tu śmigło, tak. Tutaj jeszcze były jakieś kółeczka, z tego co wiem. Patrzcie, Dyzio tam cały czas lata, ja to dosłownie widziałem, dobra. Dobra, tutaj jeszcze taką lotkę sobie wybudujemy, bo każdy samolot wiem, że to ma, tak jest. Okej, teraz pora to szybko pokolorować i zobaczymy, czy Dyzio spadnie na sam dół, dobra. Okej, myślę, że wygląda to troszeczkę jak samolot i uwaga, uwaga, klikamy gotowe i zobaczcie to.
O O mój Boże, samolot mi się zepsuł!
Ojejku, e, co nie? To wcale nie przeze mnie, Dyzio, wiesz?
O nie, czy ty narysowałeś mój samolot? O tak, teraz to dostaniesz zaraz tego pistoletu!
Nie, nie, nic nie rób, przepraszam cię naprawdę, nie chciałem ci zrobić krzywdy.
Masz szczęście, że jest ich więcej.
O teraz widzowie, wysadzimy sobie cały ten tor, znikniemy go. Chodź Dyzio, zobaczcie jak tor znika.
Ojejku, jesteś naprawdę złoczyńcą, chcesz mi wysadzić cały tor.
No tak, właśnie znikniemy cały ten tor. Dobra, zaczniemy go może rysować tutaj. Rysowanie toru nie powinno być niczym trudnym. Dobra, zaznaczymy, może zaczniemy go sobie odtąd. Teraz tutaj, okej. Wszystko pokolorujemy sobie na czarno, dobra. Teraz musimy narysować te pasy, dobra. Na szczęście możemy je pogrubić, pasy są tutaj. I tutaj przy nas stoją jakieś samoloty. Chcemy oczywiście, żeby też zniknęły te samoloty, więc musimy je narysować. Dobra, tak prowizorycznie sobie zaczniemy. Tak, tutaj będzie skrzydło, let's go. Tutaj stoi przy nas jakiś taki pomarańczowo-czerwony. Dobra, chyba pomarańczowy bardziej niż czerwony. Tutaj, dobra, i tam jest jeszcze jeden zielony, więc sobie wysadzimy te dwa zielone, dobra, let's go. I uwaga, uwaga, dobra, będziemy klikać trzy, dwa, jeden i zobaczmy, czy to zniknie. I o Jezus Maria, co?
O mój Boże, nikt znikną wszystkie samoloty.
O no właśnie, czekaj, a ten tutaj cały czas stoi, on zniknie czy nie? Chyba wszystkie samoloty zniknęły, teraz został tylko ten. Ciekawe, co się z nim stanie. Ojejku, dobra, <gasps> widziałeś to, on zniknął.
Tak, zniknął na naszych oczach.
Ojejku, jeno, mamy naprawdę bardzo potężną broń. Dobra, teraz widzowie wysadzimy cały ten sklep. Chodź, Dyzio. Okej, jesteśmy przed sklepem A G D z Dyziem. Będziemy teraz rysować i właśnie znikniemy ten cały sklep, ale to będzie niesamowite. Sklep oczywiście również jest tutaj właśnie biały, więc narysujemy go sobie w ten sposób, okej. Tutaj jest brama wjazdowa właśnie dla tych samochodów. Tu jest jakieś wejście. Oddzielimy tutaj sobie, dobra, będą tutaj drzwi, jakaś klameczka i żółty duży jest napis A G D, dobra. Zaczniemy sobie A, G, tutaj, dobra, i tutaj będzie D. No i wszystko jest już tak naprawdę zbudowane, tylko jeszcze musimy pokolorować sobie, dobra. Uwaga, uwaga, będę to kasował, uwaga, Dyzio, przygotuj się, gotowy, nacisnąłem już.
O tak, znikło na moich oczach.
O Jezus Maria, co tu się w ogóle wydarzyło? Ej, itemy spadły, no nie, wieśniaki, przepraszamy wam, że rozwaliliśmy wam wszystko.
A mój Boże, teraz to mnie soczyście zdenerwowałeś, wysadzę ci dom.
Co? Dlaczego chcesz zniknąć mój dom? No jak to, Dyzio? O nie, zobaczcie, on tutaj będzie to rysował. O nie, Dyzio, ty cały czas rysujesz.
Już narysowałem.
Co? O Jezu, coś ty tutaj narysował? O nie, nie, mój domek zniknął na moich oczach.
Tak, to kara za to, że wszystko usuwałeś wszystkim, byłeś bardzo niedobry.
No jak to? O nie, teraz jak mnie zdenerwowałeś, idę usunąć twój dom.
O nie, tylko nie mój
Haha, tak, narysujemy dom Dyzia. Dobra, w takim razie narysujemy teraz sobie domek Dyzia, stawiamy tutaj właśnie, zaczynamy go rysować. Okej, wszystko Dyzio ma niebieskie z tego co mi wiadomo, jest to wygląda właśnie tak. Tutaj ma jakieś brązowe schodki do tego domku, tutaj gdzieś mniej więcej. Z tej strony, z tego co wiem, jest jego balkon, okej, tutaj właśnie on się znajduje. Tutaj na pewno jest jakieś e, okno, dobra, tak. I słuchajcie, nie mówcie tego Dyziowi, ale też właśnie go narysujemy tutaj obok. I wtedy Dyzio też prawdopodobnie zniknie. Dobra, narysujemy go sobie tutaj. Uwierzcie mi, tu jest naprawdę bardzo, bardzo trudno coś narysować. Dobra, zarysujemy tutaj jego twarz. Całego go damy sobie niebieskiego. Dobra, jeszcze może tutaj jedno okienko sobie damy, tak jest. I teraz pora wszystko pokolorować na niebiesko. Dobra, dobra, tutaj będzie tak. Tutaj jeszcze te schody sobie pokolorujemy, let's go. I dobra, wszystko jest gotowe. Uwaga, uwaga, klikam gotowe. Cyk, kliknąłem i zobaczcie, czy oni... <gasps> Co? Wszyscy zniknęli, tylko został ten samochodzik. Jakim cudem samochód nie zniknął? To ja nawet nie wiedziałem, że Dyzio ma jakiś samochód. Okej, dobra. Ale Dyzio też zniknął. O nie, halo, Dyzio, czy ty tu jesteś? Halo, Dyzio, o nie, co jest? Czy ja zniknąłem mojego przyjaciela na wieki? Tylko nie to, widzowie, o nie. Słuchajcie, widzowie, wejdźcie na film, który wam się właśnie teraz wyświetla na ekranie. Polecam go serdecznie, oglądajcie go do samego końca i dzięki za oglądanie właśnie tego filmu. Pa, pa, widzowie!